Odpustowe uroczystości w dzień Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny to obok dożynek jedno z największych wydarzeń w ludźmierskim sanktuarium. Tradycja tego święta tworzyła się przez wieki i po dziś dzień, piętnastego sierpnia, wszystkie drogi Podhalan prowadzą do Ludźmierza. Jak zwykle poprzedzają je tygodniowa nowenna, rekolekcje maryjne i nocna pasterka. Mimo iż arcybiskup Marek Jędraszewski złożył rezygnację z urzędu w związku z osiągnięciem wieku emerytalnego, tego roku również przewodniczył on koncelebrowanej sumie w ogrodzie różańcowym. W swojej homilii przypomniał starochrześcijańskie apokryfy opowiadające o trzydniowym czuwaniu apostołów przy grobie Maryi i unoszącej się z niego cudownej woni. Gdy po tym czasie apostołowie odsunęli głaz, nie znaleźli już w grobie ciała Chrystusowej Matki, tylko pięknie pachnące róże. Mówił też arcybiskup o wiążącym się z datą tego święta czasie dojrzewania ziół i zbóż, co pozwala ludziom z nadzieją i dziękczynieniem myśleć o zbliżającej się jesieni i zimie.
Od stu czterech jednak lat to święto Matki Bożej Wniebowziętej w naszej polskiej tradycji łączy się z jeszcze jednym niezwykle ważnym wydarzeniem, który, które przeszło do naszej najnowszej historii pod nazwą Cudu nad Wisłą. Wielkiego zwycięstwa polskiego oręża w wojnie bolszewickiej, zwycięstwa, które miało miejsce w dniach związanych z piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Zanim jednak do tego zwycięstwa doszło, dwa lata wcześniej Polska była krainą prawdziwej euforii i radości. Po stu dwudziestu trzech latach zniewolenia odzyskaliśmy niepodległość. Polska została uznana jako podmiot polityczny, jako niepodległe państwo mocą Układu Wersalskiego z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, jednakże nie miała jeszcze ustalonych granic.
Tradycją jest także, że na polowym ołtarzu towarzyszą koncelebrującemu księża prałaci, dziekani i księża jubilaci obchodzący pięćdziesiątą rocznicę święceń kapłańskich. Na uroczystą sumę, prócz tłumu wiernych z wiązankami kwiatów i ziół, przybyli reprezentanci służb mundurowych, władz powiatu, podhalańskich samorządowców, także parlamentarzyści. Do służby porządkowej zaangażowali się rycerze Kolumba. Poczty sztandarowe oddziałów Związku Podhalan z delegacją Górniczej Solidarności utworzyły imponujący szpaler między pomnikiem świętego Jana Pawła drugiego A ołtarzem polowym. Muzyczną oprawę zapewniały odpustowej uroczystości ludźmierski chór Magnificat, miejscowy zespół Podhalanie oraz Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej z Mszany Dolnej. Niektórych, jak góralska tradycja każe, przywiozły na odpust fasiągi, półkoski i landa z paradnie przystrojonymi końmi u dyszla. Za murami bazyliki rozłożyły się kramy z odpustowym towarem. Ten żywioł dawał o sobie znać odgłosami strzelania z kapiszonów. Wierni natomiast przynieśli na sumę naręcza kwiatów i ziół, co nadawało świętu szczególny koloryt dojrzałego lata.